Cześć, witam Was bardzo gorąco na Time Attack Poland, na torze Jastrząb. To jest Andrzej.
Cześć wszyscy.
Andrzej nie ma Instagrama. Nie, więc nie znajdziecie go tak łatwo w sieci.
Co to jest Instagram?
<laughs> No, to jest taki portal społecznościowy.
O.
Jeździsz, chciałem powiedzieć Dacią, ale jest to oczywiście Łada.
Oczywiście.
Co ty tam masz?
Tak, a tu jest ładowskie zawieszenie, klasyczne. Ładowskie hamulce, bardzo dobre, solidna, socjalistyczna robota. Dają radę.
Masz też nawiew na hamulce, ale kwiatki. Ta rura.
Tak, coś tam sobie wieje, dokładnie. Co tu mam? No, zawieszenie mam jakieś dobre, w sensie amortyzatory, sprężyny są takie, które faktycznie działają. Działają, a nie tylko są betonowe.
Czyli jeździ, sprawdza się i jest szybki i dynamiczny. Jaki czas dzisiaj?
1,28 coś.
A, dobra, który jesteś w klasie?
Pierwszy.
O kurcze! I jakie auta pokonałeś dzisiaj?
No tutaj na przykład kolegę w tym oto Swifcie, ale dosłownie o chyba 0,2.
Kolego... A to jeszcze spokojnie.
No to się... Weź.
Ale ty masz też furę dobrze namodzoną, bo możemy zobaczyć, co jest pod maską? Zobaczcie, we wnętrzu jest puściutko.
A, chyba tak.
Znajdziemy tylko... O kurczę, no dobra. Przepraszam, zepsułem. Lekkie szyby, a raczej szyby z poliwęglanu, także nie lekkie szyby. Aha, no wyszło na to, że nawet drzwi nie umiem otworzyć. Klatka bezpieczeństwa, fotel, dźwignia ręcznego, dźwignia zmiany biegów, arsenał przycisków, obrotomierz. Zresztą maskę też nie masz zbyt ciężką.
Nie, waży tak pewnie z 3 kilo.
Jezu, przepraszam.
Bardzo dobrze, no właśnie tak się obchodzi z radziecką motoryzacją.
Okej. <laughs> 1.4 Rover?
1,6.
1.6. O kurczę, na ITB, na trąbkach.
Tak jest.
Ale kwiatki. Dobrze, masz jakieś niebieskie przewody, bo bym nie uwierzył, że <laughs> to potuningowane. Jaką dysponuje twoja Łada mocą?
Skromną dosyć, 155 koni.
Przy masie?
Przy masie 900 kg, 900, 905, tak mniej więcej.
To szybkie bydle.
Ogólnie auto daje radę, jest też dobrze wyważone, to jest też jakby chyba główna jego cecha, że dobry balans zawieszenia, hamulców, masy, bardzo fajnie się to auto prowadzi ogólnie, nie?
No, powiem ci szczerze, że patrząc na jego kanciastość i oczywiście nic nie ujmując jego charakterze lat epoki wcześniejszej, panującym tutaj ustroju, to muszę przyznać, że jest to ewenement, który nie dosyć, że wygląda Jak z poprzedniej epoki, ale w pozytywnym słowa znaczeniu, tak jeszcze łota wszystkie inne szybsze samochody w swojej klasie. No to jest coś pięknego. Pokazuje, że miniony ustrój mógł nie minąć, a nadal byłoby tak szybko, jak jest obecnie.
Tak. Mógł jednak, no jest tutaj, jak widać, wprowadzone trochę zachodnich rozwiązań, nie tylko technologia socjalistyczna.
Nie.
Tak naprawdę, no bądźmy szczerzy, poza tym zawieszeniem, które przed chwilą pokazywałeś i hamulcami, to no nic tu nie ma z Łady. I szyba czołowa jeszcze jest oryginalna i nadwozie jako takie.
A.
No i tyle by było z Łady w tej Ładzie. Tak, no, tak naprawdę.
<laughs> Okej.
<laughs>
Okej, a skrzynia z czego jest?
Skrzynia jest z Mazdy.
O, no, rozumiem, czyli zestaw jest taki. To tak naprawdę karoserię wykorzystuje się na potrzeby budowy tego projektu.
To są po prostu, wiesz, części znalezione na złomie <laughs> i tak dalej. Dobra, no nie na złomie, na Allegro, co było pod ręką. Jak się coś rozpadło, to było zastąpione czymś innym po prostu. No i teraz jest taki setup naprawdę sprawdzony, w miarę niezawodny. Zaraz się zepsuje pewnie.
Może nie.
No.
Panie, tutaj nie ma się coś zepsuć. Turba nie ma, filtr powietrza na wierzchu.
Tak.
Kurczę, wszystko tak dostępne, że...
Tak, trochę tutaj brud i nieporządek, no ale tak wygląda tutaj jakieś ślady po pożarze, ale ogólnie.
No to dlatego masz ten bandaż wypalony?
Tak właśnie, wziął się i zapalił.
A, no one tak lubią, słyszałem, zwłaszcza jak się nasączy olejem.
Tak, albo płynem chłodniczym, jak się nasączy, to też się palą, czego nie wiedziałem.
Okej, no zawsze jakieś nowe doświadczenia.
Tak.
Tak więc, jak widzicie, Time Attack to nie tylko szybkie twory, tak jak tam mieliście okazję zobaczyć GTR-a i Porsche, ale to również niecodzienne konstrukcje pokroju Łady VFTS. Dobrze mówię? Łada VFTS, prawda?
Łada VFTS, ale żeby ktoś się nie obraził, że no to nazywamy VFTS-em, to jest taki VFTS look, powiedziałbym.
Okej.
Bez VFTS-a w środku.
To prawie jak Empower, ale nie bez Empower, ale bez Empowera.
Tak, BMW z napisem M-Power, ale z silnikiem 1.6, tak?
Okej, no to ten silnik tutaj masz 1.4, prawda?
1.6, 1.6 właśnie.
1.6, sorry, 1.6. No to słuchajcie, Time Attack Poland, ciąg dalszy niesamowitych pojazdów, a my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, cześć.